Słowa Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. A światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. I oglądaliśmy Jego chwałę. Chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Oto Słowo Pańskie. Ten uroczysty hymn brzmi w naszych uszach jak poezja, jak taki wiersz, którego można się nauczyć na pamięć do szkoły, ale też jak rodzaj zaproszenia bardzo osobistego, tak powinniśmy go czytać, dla nas, wręcz wyzwania, wręcz takiej prowokacji. Jest w nim sporo nieoczywistych sformułowań. Jeśli czytamy, że na początku było Słowo, to gdzieś dalekim echem pobrzmiewa pierwsza księga Starego Testamentu, pierwsza księga Biblii. Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię. Bereshit bara Elohim et hashamayim. Te hebrajskie słowa znane wszystkim Żydom na pamięć są jakby początkiem wszystkiego, początkiem myślenia o świecie. A święty Jan kilkaset lat później robi pewną korektę do tego. Nie na początku stworzył Bóg niebo i ziemię. Na początku było Słowo i po grecku pisze en arche en ho logos. Na początku było Słowo i to Słowo jest terminem bardzo wieloznacznym. I ono się kojarzy i przewija przez dzisiejsze teksty również jako mądrość na przykład. Na początku była mądrość, boska mądrość. Można je kojarzyć ze światłem również, bo ciągle też wraca ta opozycja światła i ciemności. Na początku było światło, światło, które pozwala rozumieć, które oświeca każdego człowieka. Więc taka korekta, która mówi, że warto przemyśleć jeszcze raz pytanie i odpowiedź na pytanie, skąd wszystko się wzięło, skąd ten świat się począł, ba, jaki jest jego sens, do czego zmierza. I znowu korekta do ewangelistów synoptycznych, do Mateusza i Łukasza, którzy opisywali nam Boże Narodzenie. Słuchaliśmy tego w ciągu minionych dni wielokrotnie. Gdzie jest opowieść o Betlejem, o pasterzach, o małym dziecku, które się rodzi. Boże Narodzenie kojarzy nam się właśnie z tym małym dzieckiem. A tutaj Jan mówi, że Boże Narodzenie, że tajemnica wcielenia zaczęła się przed wiekami. Nie w Betlejem w określonym momencie historycznym, tylko że na początku, u samych źródeł bytu zaczyna się ta historia, w której Bóg chce stać się jednym z nas. Już to słowo istnieje, tylko czekamy na moment, kiedy rozbije swój namiot wśród nas. To przedziwnie powtarza się z tym z Księgi Syracydesa, że ta mądrość miała rozbić swój namiot między Izraelitami, miała się stać ich sąsiadką. Dzisiaj tak byśmy powiedzieli, że jeśli słowo zamieszkało wśród nas, tak jest to przetłumaczone z greckiego na polski, chociaż tam jest dosłownie to samo stwierdzenie. Słowo rozbiło swój namiot między nami. To znaczy, że to słowo stało się naszym sąsiadem. Dzisiaj byśmy powiedzieli, że nie rozbiło namiot, bo przecież nie mieszkamy w namiotach, tak jak pasterski lud Izraela przed wiekami, ale powiedzielibyśmy sobie, uwaga, to by zabrzmiało dosyć prozaicznie, a jednocześnie wyzywająco, no, że to wcielone słowo zamieszkało pod trójką w naszym bloku, w naszym domu. Stało się naszym sąsiadem.
Stało się jednym z nas, wciągnięte na listę lokatorów. Jesteśmy nad nim, albo pod nim, albo obok jego mieszkania i trzeba zacząć respektować to, żeby za głośno nie huczeć, za głośno muzyki nie puszczać. Mało tego, dobre zwyczaje nakazują sąsiada nowego przyjąć serdecznie, zaprosić go do siebie na kawę, na ciasto, pogadać, poznać się, odwiedzać się, nie wiem, zostawiać klucze, pożyczyć soli, no, mówić sobie dzień dobry codziennie. To jest historia, w której tak trzeba by to rozumieć. To słowo, które rozbiło swój namiot, które zamieszkało, które stało się naszym sąsiadem. Ono się stało naszym sąsiadem, ono przyszło do nas. To już nie trzeba, tak jak w Starym Testamencie, szukać Boga. Nawet tak jak ci magowie, o których jutro będziemy mówić, ci mędrcy ze wschodu, oni gwiazdy wypatrywali, szukali, gdzie jest Bóg. My nie musimy szukać Boga, Bóg do nas przyszedł. Naszym zadaniem nie jest szukać, tylko przyjąć. Przyjąć Go. Tak jak sąsiada się przyjmuje. W dobrosąsiedzkich relacjach z Nim być na co dzień. No to jak to może się objawić? Co my mamy robić wobec tego? Jakie jest nasze zadanie, jeśli Bóg stał się człowiekiem, jeśli Słowo stało się ciałem, jeśli zamieszkało, jeśli mamy je przyjąć? Jest jedno zdanie w tej dzisiejszej Ewangelii, w tym prologu, które jest wprost do nas skierowane jako właśnie takie zadanie. Tak w tym roku mi się ten prolog na nowo objawił. Wszystkim tym, którzy je przyjęli, to słowo przyjęli jako sąsiada, jako jednego z nas, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. I tu uważajcie, jest zadanie. Co to jest to zadanie dla nas? My mamy się stać. My jeszcze nie jesteśmy. Słowo stało się ciałem, a my mamy stać się dziećmi Boga. To znaczy, kim my jesteśmy teraz? No warto sobie to uświadomić. Jesteśmy dziećmi naszych rodziców. Jesteśmy z gatunku Homo sapiens, albo inaczej animal rationale, czyli zwierzę myślące. No tak, jesteśmy koroną stworzenia, mówimy, najdoskonalszym spośród ssaków, spośród zwierząt. Myślimy, mówimy sobie dumnie, mamy duszę. Ale my mamy się stać, uwaga, my chrześcijanie, my wierzący, my, którzy idziemy za Jezusem, mamy się stać dziećmi Boga. To jest jakby zupełnie nowa jakość. Możemy zostać na poziomie animal rationale, możemy być tylko zwierzętami rozumnymi i to jest już bardzo dużo. Ale to wydarzenie wcielenia prowokuje nas do tego, żebyśmy stali się, albo nawet mocniej, stawali się ciągle dziećmi Boga. My się nie rodzimy dziećmi Boga.
My mamy się nimi dopiero stać ze świadomej własnej decyzji. Trochę się dziwicie temu, co mówię, ale spróbuję to zilustrować takim pięknym tekstem, który niedawno czytałem razem z młodzieżą, gdy się przygotowywaliśmy do bierzmowania we włoskim klasztorze. I ten tekst pochodzi z czasów Kopernika, z czasów odkryć geograficznych, z czasów Memlinga. 1486 to jest, no, wtedy powstał. Napisał go Giovanni Pico della Mirandola, taki wielki humanista włoski, bardzo młodo umarł, pogrzebany we Florencji w klasztorze Dominikanów. Jeden z dworu Medyceuszy, zaproszony, aby swoją wiedzą i mądrością, znajomością języków arabskiego, greckiego dać impuls dla humanizmu, dla renesansu. I on wymyślił sobie taką mowę o godności człowieka. Wyobraził sobie, że Bóg mówi do Adama, czyli do każdego z nas. Duża ta mowa kończy się, a właściwie kulminuje w takim oto momencie, że Stwórca przyjął człowieka jako dzieło nieokreślone, jakby go stworzył, ale jeszcze nie dokończył i wyznaczył mu miejsce w samym środku świata. My jesteśmy to animal rationale. I tak się do niego odezwał. I to jest cytat z Pico della Mirandola. Nie wyznaczam ci, Adamie, ani określonej siedziby, ani własnego oblicza. Wszystko jest otwarte. Natura wszystkich innych istot została określona i zawiera się w granicach przez nas ustanowionych, mówi Bóg w liczbie mnogiej, to pluralis majestaticus. Ciebie zaś, Adamie, nieskrępowanego żadnymi ograniczeniami, oddaję w twoje własne ręce, abyś swą naturę sam sobie określił, zgodnie z twoją wolą. To jest rozmowa jakby mistrza, który zadaje studentowi sztuk pięknych, studentowi rzeźby, pewnie tak trzeba by zaraz się okaże, zadanie. Dostajesz glinę, trochę cię uformowałem, jesteś jakby wiadomo posągiem, ale teraz ty masz się wyrzeźbić do końca i od ciebie zależy, kim będziesz. Nie uczyniłem cię ani istotą niebiańską, ani ziemską, ani śmiertelną, ani nieśmiertelną, abyś jako swobodny i godny siebie twórca i rzeźbiarz sam sobie nadał taki kształt, jaki zechcesz. I tu na koniec możliwości. Będziesz mógł degradować się i staczać do rzędu bestii.
I będziesz mógł odradzać się i mocą swego ducha wznosić się do rzędu istot boskich. Kiedy to czytaliśmy sobie z młodzieżą i analizowaliśmy, jak na seminarium naukowym, zdanie po zdaniu, trochę więcej tego tekstu jeszcze tam było, to aż się dziwiłem, jak młodzież fantastycznie reagowała na to, jak odczytywała to wielkie zadanie, które stoi przed nią w momencie, kiedy wchodzą w dorosłość. Oto jestem człowiekiem jeszcze nieuformowanym do końca, jeszcze wszystko przede mną, jeszcze kości elastyczne, jeszcze niezdefiniowane powołanie życiowe. Ode mnie zależy. Bóg mi daje taką godność, taką niesamowitą ufność wkłada we mnie, że ja mam zdecydować, czy będę się staczał do rzędu bestii, czy wznosił, rozwijał do istot rzędu niebieskiego. Ja myślę, że ten prolog jest dokładnie o tym. Jeśli z niego byśmy wzięli, z całego tego Bożego Narodzenia tego roku, to jedno słowo, to jedno zadanie. Stań się, albo jeszcze mocniej, trudniej, stawaj się. Stawaj się dzieckiem Boga. Nie poprzestań na tym, że jesteś projektem. Masz rzeźbić dalej, masz kształtować i masz w swoich dłoniach swój dalszy los. Oczywiście w kontakcie z Bogiem, w odniesieniu do tego wielkiego projektu. Ale co to znaczy być dzieckiem Boga? To jest wielkie powołanie, to są te właśnie światłe oczy serca, o których pisze święty Paweł. To znaczy tyle, że dziecko Boga, że córka Boga, a syn Boga nie prowadzi wojny na przykład, nie używa przemocy, nie chce sobie podporządkować innych. Bardziej rozumie to, że staje się przez to, że daje, a nie tylko zbiera i gromadzi. Dzieli się, a nie tylko przywłaszcza. Człowiek, który jest dzieckiem Boga, umie przebaczyć, tak jak Bóg człowiek wcielony. Umie ofiarować coś innemu człowiekowi. Umie być kimś, kto przemienia ten świat na lepszy, nieraz ponosząc ofiarę, a nie ciągle pytając, co ja z tego będę miał. I tak moglibyśmy wyliczać, my to intuicyjnie wiemy, bo my przecież mamy ten projekt w sobie. Ten projekt to jest nasze sumienie. To jest ten nasz głos, który słyszymy. Tylko musimy dać szansę, żeby ten projekt przeczytać, żeby się z nim dobrze zapoznać. A do tego potrzebna jest cisza, do tego potrzebna jest modlitwa, do tego potrzebna jest świadomość, uważność. To wszystko, na co nam nie starcza czasu w życiu.
Staniemy się dziećmi Boga, będziemy się stawać ludźmi powołanymi do tej najwyższej godności wtedy, kiedy znajdziemy na to czas, kiedy świadomie zainwestujemy w to, kiedy bardziej się będziemy starać nie tyle o moralność, takie doraźne postanawiane będę lepszym, bardziej o świadomość niż o moralność. Świadomość daje potem w konsekwencji moralne zachowanie. Ale kim ja jestem? Kim ja mam się stać? To są pytania na Boże Narodzenie, na ten już czas po Bożym Narodzeniu, na ten nowy rok 2020.